Elo, elo, trzy dwa zero. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj.
Oraz Legion.
A przed wami trzynasty materiał z gry Saints Row dwa. Moi drodzy, kontynuujmy wątek fabularny. Ostatnio poznaliśmy e, synów Samedi, parę odcinków temu poznaliśmy Roninów, a teraz, na, na, a teraz czas na trzeci gang, jaki jest w mieście, czyli Bractwo, które jest chyba pod władzą tego całego Maero. E, jeszcze jest wiadomo Ultor, ale z tego co wiem, Ultor jest gdzieś daleko w grze dopiero, więc na razie trzeba się z gangami rozprawić. Mm, no i co, tu mamy tą misję, tu jest jeszcze jakaś forteca. Lecimy.
Let's go!
Może nie tym autem, bo on się dymi.
No dobra. To ja se sam nim pojadę.
Dobra, niech się, niech, niech ci be, be, bedzie.
To jest fajne. Wypierdalać, rekwiruję to.
piętnasty szacun. A ty które masz szacun, bro?
Trzynasty, połowa trzynastego.
No to nieźle. Ogarniemy sobie bractwo, myle państwo. I, i co? Spróbujemy jakiejś nowej aktywności w kolejnym odcinku. Wiggle, wiggle, wiggle.
<laughs> Jakby to było, to by było zajebiście. Łyku, łyku, łyku.
Wiggle, wiggle, wiggle. Pa, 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 pa. Wiggle, wiggle, wiggle. No to jest takie siu.
Su.
Siu.
Su. Su.
Te kurwa TikToki z tą słomką i tym.
Mhm. Widać, że nasz, nasz wylew jest w normie dzisiaj.
W końcu Saints Row.
O kurde! Czy mi kurna pasażer nuci właśnie tą piosenkę tutaj? Piździelec mi nuci tą piosenkę w moim aucie.
No, no to ten. Dum, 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 dum.
Ma szczęście, dobry gust ma. Ale tak czy siak mógłby zamknąć ryja.
Dobra, lecimy.
Black Bottom?
Misję brat. Co?
To się nazywa Black Bottom.
Phantom Caverns. Gdzie Black Bottom?
No, że tutaj, nie wiem, gdzieś. Zwiedzono miałem po prostu.
A, Black Bottom. Hmm. A, no tak, bo to jest ta dzielnica Black Bottom. Go.
Bikini dolne?
Bikini dolne. <laughs>
<laughs>
Uuu.
You Maero?
That's right.
Where's your crew then?
I don't need one.
You sure about that? I could kill you right now.
No, you couldn't.
What do you want?
Listen, I'm not stupid. I know who you are. Now, there's no reason for us to tear each other apart.
I'm listening.
Here's what I'm thinking. We divide Stillman.
I hear voices this way.
Oje, bitka.
No to nieźle.
Tu z Maero współpracujemy.
Dobra.
To nieźle.
Tu pały nas szukają, kurde.
Kurwa, jaka jaskinia tu jest. Aha, bo ja strzelam do ludzi.
Kurna.
Okej. Uciekamy.
To jest jakaś społeczność, kurde.
Pierwsze wrażenia.
A bo my w tamtą stronę.
Yeah. Jaka mapa.
Strzelbę i let's go.
Za to kocham, kurde, Saints Row dwa. Mnóstwo terenów pozamiejskich.
Tak, mi się to właśnie też podoba.
Znowu, kurde, sprejowanie.
Szprejowanie. Dobra. Jazda.
Lecisz z tym? Dobra. Um. Okej. Tutaj łódka się zbagowała. Co tam Maero? Ma ono. Jak, jak ci idzie?
Yes. Dobra, let's go.
Okej.
Robione. Dobra, co mamy zrobić?
Uciec.
<laughs> Motherfuckers!
Motherfuckers!
You motherfuckers? O.
Znowu malowanie, dobra, to jest ja.
Dobra. Się będę chronił. A w międzyczasie się napije się.
Yeah. pięć z pięćdziesięciu. Bueno bajabongo.
Lub chyba tu, no. Z drogi, kurde.
Kurwa, co jest grane? Co za miejsce?
Co to jest, kurna? Jaskinia dojebana.
No.
Jaskinia to jest tak jak u nas. To jest jakiś kurde tunel podziemny prowadzony do jaskini. Zajebiste, chciałem mieć coś takiego w realu.
<laughs> Ze sklep! Holy shit!
No, aha, bo to jest chyba to miejsce od góry.
A, zabierz moje rody.
Eee. Siadaj.
Dobra.
Siadaj, Maono.
Wsiodom, wsiodom. A gdzie jest Carlos?
Tu jeszcze. Carlos, chodź na dół!
Carlos, o, biegnie, biegnie.
Biegnie, biegnie.
<laughs> Carlos, wsiadaj, ty cieć. Odpierdala. O.
No, chłop, chłop chyba spróbował nowego towaru od Shaundi.
Pewnie ta. Niebie- zielony kryształ. <laughs> Tam fioletowy.
Jim. Aha, a w ogóle sobie czytając Wikipedię na temat nagród za aktywności w Saints Row dwa, wiesz jak się nazywa mm, warsztat samochodowy w angielskim, w angielskiej wersji Saints Row w tym reboocie?
No. No rim job, nie?
Nie, Jim Robs.
A dzi... Co?
Wiesz, żeby Rim Jobs nie było, że wiesz, że jakieś zbyt mocne słowo w takim...
Mm.
Bo to mia miało być młodociane. Giera.
Ci...
O!
Się rozrywa! Masz jakąś muzykę dynamiczną?
Hmm. No, brakuje muzyki w tej grze.
Mhm.
Przynajmniej jest fabuła fajna.
Tak.
So here we are.
Jesus, it's like a coked up sideshow.
Pretty impressive, huh?
Aren't you worried about being in the open?
People know to stay away. How's my truck coming?
It'll be ready for the competition.
Thanks, Donnie.
You know that guy? Later.
You're back!
Come on. You expected anything less?
Hi, I'm Jessica.
Nice to meet you. Hey, I'm Carlos.
I'm still Jessica. <laughs> You know, you remind me of my old house cleaner. <laughs> I'm kidding. I was kidding!
Babe, you want to count the cash?
Sure.
Yo, Matt, you ready to work?
Hey, aren't you the guitarist for the Feed Dogs?
Don't encourage him.
Listen, lady, you guys met at one of my concerts, so I don't want to hear it. Don't you think you have enough tattoos?
Brother, I got a lot of canvas left. So let's get back to business. The Brotherhood is about to come into something big, and I think the Saints are going to want to get in on the ground floor.
So what's the offer?
twenty eighty.
I'm assuming I get the eighty.
Yeah, sure you do.
You really expect me to take twenty and say thanks?
On your hands and fucking knees.
Is this a joke? I used to own...
Used to is right. Time's passed you by. Now you're a has-been with some burn scars.
I suggest you shut the fuck up before...
You're kidding me, right?
Hey man, be cool.
You really think that a couple of washed-up bangers like you and Gat have a chance against the Brotherhood?
We'll see. Let's go, Carlos.
Honey, you want me to have someone take care of them?
Nah. They'll be dead soon enough.
Przekonasz się jeszcze, sterydziarzu.
A no. Wybaczcie, moi drodzy, że tak zmieniałem te filtry ugly, ten ugly mode na cutscence, ale po prostu, no tak jak wiecie, ja to oglądałem jeszcze, jak to było bez tych shaderów i te bez tych shaderów te postacie bardziej żywo wyglądają, a ten, te shadery dodają takie jakby uroku takiego miejsca, gdzie właśnie są światła, gdzie to tak wygląda, a nie wygląda to tak płasko. No ale no, moim zdaniem wyglądają te cutscenki lepiej, bo bardziej nostalgicznie bez tego filtru, więc będę je wyłączał. Znaczy będę wyłączał ten filtr wtedy. Dobra. No to poznaliśmy Maero Below Brothers Shipping.
O, kurwa. Maestro. Chłop dostanie wpierdol tak czy siak.
Okej. Yeah. No to co? To tyle.